Trener drużyny Start Warlubie. Panie trenerze, porażka zero jeden. Proszę krótko ocenić ten mecz.
No, porażka boli generalnie, bo żeśmy na nią, uważam, nie zasłużyli. Mieliśmy swoje sytuacje, szczególnie w pierwszej połowie Michał Pokora sam na sam, bramkarz akurat tam bronił bardzo ładnym, popisał się bardzo fajną interwencją. Później wiadomo, był lobowany i jakimś cudem tam ten bramkarz też to wyciągnął i piłka nie wpadła do sieci. E, uważam, że w pierwszej połowie mieliśmy inicjatywę, może dlatego, że graliśmy troszeczkę ze słońcem i z wiatrem i gospodarze mieli mały problem, tak samo jak my na początku <clears throat> drugiej połowy. Wiadomo, że tutaj troszeczkę wiało i, się, i nisko było słońce, także na pewno utrudniało tą grę. Natomiast mówię, niewykorzystane sytuacje się mszczą, bo znowu Michał Pokora miał na początku e, sytuację, gdzie powinien to przyjąć i uderzyć. E, I później konsekwencją jeszcze wcześniej, później też tak samo miał sytuację, kiwał, stracił, poszedł e, napastnik gospodarzy Mateusz Wiśniewski fajną interwencją się popisał, piłka poszła na rzut rożny i niestety zespół przyziewał przy stałym fragmencie gry, gdzie niepilnowany zawodnik gospodarzy zdobył, jak widać, jedną, jedyną bramkę w tym spotkaniu. Także jest na pewno niedosyt, bo było kilka sytuacji, gdzie przynajmniej powinniśmy ten mecz zremisować, a tak wracamy do domu z zerowym punktem.
Dziękuję bardzo.
Z czego bierze się ten problem ze skutecznością? Bo to już nie pierwszy mecz. Płacicie Frycowa jako Beniaminek?
No właśnie tutaj zadał Pan takie dosyć dobre pytanie i sam się nad tym zastanawiam, bo już e, uważam, no może brakuje Adama Rajzego, który to też był jeden z, ze skuteczniejszych zawodników e, w, tym, w tej drużynie. No są sytuacje, nie wykorzystujemy, może za długo co niektórzy zawodnicy grali w niższych ligach i teraz czas jest bardzo mocno się obudzić i być bardziej konsekwentny i przede wszystkim skoncentrowany, bo nie będzie się miało pięć dziesięć sytuacji, tylko trzeba jedną, dwie i to trzeba wykorzystać. No, to tak to wygląda. Także sytuacje sobie robimy, stwarzamy, bo to wcześniej z Pomorzaninem było i, i w innych meczach, a, a, ich, a ich nie wykorzystujemy.
Na jeden zero trener gości mówi, że niezasłużona.
Znaczy zawsze, zwycięstwo zawsze jest zasłużone, zwycięstwo się nie sądzi. Ja myślę, że na pewno Start Warlubie ciekawy zespół, mówiłem to przed meczem, ma kilku takich zawodników, którzy grali w wyższych ligach, grali w Olimpii. Także to nie jest przypadkowy zespół i bardzo ambitny trener. I na pewno z przebiegu gry mm, wynikałoby, że oni mieli no, więcej sytuacji bramkowych i przewagę, ale myślę, że my staraliśmy się grać dzisiaj bardzo spokojnie i czekaliśmy, mówiłem to na odprawie, żeby Włocłavia musi zacząć grać cierpliwie, bo my gramy często gęsto tak chaotycznie, yy, stwarzamy sytuację i nie możemy tego yy, wykorzystać. Tak było w ostatnim meczu z osiem. Tutaj podkreślałem w przerwie cierpliwie, cierpliwie, a na pewno sytuacja się zrobi. Mimo że wiatr tutaj nie był też, powiedzmy, sprzymierzeńcy w tej grze, no ale trudno. Stworzyliśmy, powiedzmy, dwie sytuacje, z czego jedna mm, zdobyta bramka. Najważniejsze są trzy punkty.
To, że nie straciliście bramki, zasługa obecnego tutaj na pewno bramkarza Ibrahima Tandzigory.
Znaczy, on jest jednym z elementów gry obronnej. Grają wszyscy w obronie. Momentami graliśmy aż zbyt głęboko. Niewątpliwie łapią jakiś wspólny język. Ibra łapie ze wszystkimi obrońcami i tutaj Ewert z Suchomskim też. Myślę, że z każdym meczem powinni bardziej się jeszcze rozumieć. Bardzo dobre warunki fizyczne, ciekawi zawodnicy. No i myślę, że to wszystko idzie w takim kierunku, że żeby było lepiej. A niewątpliwie każdy zespół, ja oglądam mecze inne i zespoły grają inaczej, a przeciwko Włocłavii zawsze zespoły grają bardzo sprężeni, no chcą wygrać, chcą wygrać na tym ładnym stadionie, a przede wszystkim na ładnej murawie i stąd zawsze u siebie mamy jakieś problemy.
Dziękuję bardzo.
Okej. Okay.
Trener Boroński, bardzo dobry trener. I I think, inshallah, Włocłavia go Trzecia Liga.
A.